Dzień dobry, witam na kanale Taxi Spychu. Chciałem zaprosić wszystkich na niedzielę na 19:30 na quiz. Tematyka ogólna. Będzie to ostatni quiz w tym roku, także zwiększymy pulę nagród, która będzie wynosiła 100 zł. Pierwsze miejsce 30 zł, drugie miejsce 30, trzecie miejsce 20 zł. Przelew na konto. Kto zna moje quizy, wie, że zawsze dotrzymuję słowa i te nagrody do Was docierają. Chyba że ktoś będzie chciał zdrapki, to też nie ma problemu, tylko dajcie znać. Znaczy osoby, które zajmą odpowiednie miejsca, same sobie wybiorą jakby formę nagrody. Oprócz tego ten quiz będzie promocją jakby też kanału mojego przyjaciela Przemka Kurowskiego z aparatem w podróży, dlatego Przemek też dokłada się do puli nagród i zrobiliśmy jakby taką nową formę pytań w quizie. W opisie do tego filmu jest film Przemka, wskazany przez Przemka, i będzie jeden film Przemka, jeden film będzie mój i z tych filmów będą zadawane pytania dodatkowo, które będą miały wagę 3 punktów. Będą dwa pytania z filmu Przemka, będą dwa pytania z filmu mojego, czyli razem będzie można zdobyć 12 punktów. Także zapraszam jutro chętnych do wspólnej zabawy na godzinę 19:30, a inne osoby, które chciałyby się w ten sposób, nie wiem, wypromować swój kanał, to również zapraszam do kontaktu w podobnej formie, czyli taka promocja polegałaby na tym, że też po prostu byłby jakiś film wskazany przez osobę, która będzie chciała wypromować swój kanał i podobna sytuacja, pytania byłyby dotyczące tego filmu. Także zapraszam również do dołączenia do mojej grupy na Facebooku Taxi Spychu i do zobaczenia jutro. Pozdrawiam.